Spowoduje, że na ten znowu lepszy czas, czas pokoju, zakończenia wojny w Ukrainie, nasi przedsiębiorcy z województwa podlaskiego będą gotowi na to, żeby wrócić, czy też pójść na rynki wschodnie, na odbudowywanie Ukrainy, na współpracę i odbudowywanie de facto Białorusi, czy też innych krajów wschodnich.
No to nie wymyśliłem w tym miejscu.
To jest ten element, który warto też tutaj rozważyć jako swoistego rodzaju mocne wsparcie dla województwa podlaskiego.
Dziękuję uprzejmie. O zabranie głosu poproszę przewodniczącego Sejmiku, pana Cezarego Cieślukowskiego.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, dzisiejsze wydarzenie jest kluczowe dla przyszłości naszego województwa, bo jak sami Państwo widzicie, nie od dzisiaj, ale z wielką chęcią pełnimy i chcemy pełnić rolę lidera w przemianach i przebudowie programowania Unii Europejskiej, która doprowadzi do tego, że województwo podlaskie będzie
Nieco przekręcone okazało się. Ale dzięki za pomoc.
beneficjentem pakietu dla regionów wschodnich Unii Europejskiej. Kluczowe dla nas wydarzenie, które rozpoczęliśmy już w roku ubiegłym. Jest czas na to, żeby doprowadzić do zdefiniowania, sprecyzowania instrumentów i narzędzi, którymi chcemy się posługiwać przy wdrażaniu tego paktu. Dlatego dzisiaj dyskutujemy już nie o generaliach, oczywiście nawiązujemy do przeszłości, nawiązujemy do przyczyn czy skutków, które stoją u podłożu tego paktu, natomiast dzisiaj definiujemy szczegóły, dzisiaj definiujemy narzędzia, które będą służyły gospodarce, przedsiębiorczości, samorządności i zabezpieczeniu i wzroście odporności w obszarze bezpieczeństwa, zdrowia, energetyki i żywności. Także bądźcie z nami i myślę, przekażcie te informacje regionowi i światu. Dziękuję bardzo.
Pan Jacek Piorunek, członek zarządu województwa, zapraszam.
Szanowni Państwo, ja witam wszystkich Państwa jako koordynator z zarządu województwa, który organizował dzisiejsze forum. Sądząc po gratulacjach, które otrzymujemy wszyscy, wierzę, że jest to forum udane. Wszystkich Państwa zapraszam dzisiaj o godzinie 15 na przemówienie Donalda Tuska, który złoży specjalne deklaracje dla województwa podlaskiego. Drodzy Państwo, a jeszcze nie będę mówił o rzeczach merytorycznych, tutaj przedmówcy zrobili to bardzo dobrze. Chciałbym powiedzieć, że te wspólne przedsięwzięcie mogło się odbyć właśnie dzięki Urzędowi Marszałkowskiemu, dzięki Urzędowi Miasta, ale dzięki również całemu światu nauki Białegostoku i podmiotom gospodarczym.
Drodzy Państwo, i to, co powiedział Tadeusz Truskolaski, po raz pierwszy zrobiliśmy ten kongres sami. Wydaliśmy 4 razy mniej pieniędzy niż było to dotychczas. To też jest bardzo ważne. Mamy przygotowaną naprawdę już w tej chwili grupę ludzi, która jest w stanie budować dobre kongresy, a sądząc po liczbie uczestników i też ważności gości, którzy dzisiaj przybyli, to wydaje mi się, że zrobiliśmy to dobrze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Wojewoda podlaski Jacek Brzozowski, bardzo proszę.
Dzień dobry. Proszę Państwa, podsumowując to, co do tej pory było już powiedziane, można by było powiedzieć, wszystko zaczyna się od bezpieczeństwa. To słowo, ten termin dzisiaj był już odmieniany przez wszystkie przypadki i myślę, że do zakończenia tego wydarzenia nic się w tej kwestii nie zmieni. To forum zostało zorganizowane po to, żeby w formie właśnie dyskusji i namysłu rozmawiać o tym, co z punktu widzenia tego szczególnego regionu jest najważniejsze, ale także jakie działania będą podejmowane w przyszłości, żeby temu regionowi pomóc. Wydaje mi się, że oczywistym jest stwierdzenie, że nie ma lepszego miejsca niż konferencje. Nikt niczego innego do tej pory nie wymyślił, żebyśmy mogli spotkać się i ze sobą rozmawiać. To wcale nie oznacza, że mamy dokładnie takie samo zdanie na każdy temat, ale to jest w tym wszystkim najważniejsze, że potrafimy ze sobą mądrze rozmawiać, bo łączy nas wspólny cel. Dbałość o naszą ojczyznę i dbałość o ten szczególny region, jakim jest województwo podlaskie. Ale chyba największą wartością tego wydarzenia jest to, że one połączyło świat polityków, samorządowców, ludzi biznesu i ludzi nauki. Chciałbym zwrócić uwagę, że mamy tutaj przedstawicieli na przykład Wydziału Stosunków Międzynarodowych Uniwersytetu w Białymstoku, czyli tego wydziału, który w najlepszy możliwy sposób potrafi ten świat opisać i pozwala nam go lepiej zrozumieć. To jest ta wielka wartość, która kryje się w tym kongresie i wierzę w kolejne mądre debaty, wierzę w kolejne mądre rozmowy, ale przede wszystkim wierzę w mądre pomysły, które pomogą nam, województwu podlaskiemu. Bardzo dziękuję za uwagę.
I właśnie dziekan Wydziału Stosunków Międzynarodowych Uniwersytetu w Białymstoku zakończy tę konferencję.
No nie, dziekan ja nie wchodzę.
Panie profesorze, zapraszam, Adam Bartnicki.
Panie wojewodo, dziękuję za miłe słowa.
Troszeczkę bliżej do mikrofonów.
Pan wojewoda jest też pracownikiem Wydziału Stosunków Międzynarodowych, jednym z ekspertów od bezpieczeństwa międzynarodowego. Jestem dumny i bardzo szczęśliwy, że Uniwersytet w Białymstoku, Wydział Stosunków Międzynarodowych i Wydział Prawa bardzo aktywnie włączyli się w organizację tego przedsięwzięcia. Mamy bardzo duże kompetencje dotyczące bezpieczeństwa, bezpieczeństwa międzynarodowego, no i wydaje się, że bez nas ten kongres no, byłby dużo uboższy. Jeszcze raz dziękuję za zaproszenie i polecamy się na przyszłość. Dziękuję.
I na tym, szanowni państwo, kończymy. Pytań nie widzę. Bardzo państwu dziękuję za uwagę. A nasi goście wracają do paneli. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. To skoro jesteście panowie, to zapraszam do swojego.
Trzymaj aparat.